Skąd to spotkanie?
Spotkaliśmy się z panem dyrektorem i z współpracownikami Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad Oddziału Olsztyńskiego, ażeby rozmawiać na temat naszej obwodnicy, jak i podłączeń dróg i komunikacji miejskiej do projektowanej, no praktycznie już niebawem, jestem przekonany, realizowanej obwodnicy. Węzłami dla nas bardzo istotnymi są węzeł Wójtowo, węzeł Pieczewo, czyli droga 53, jak i wszystkie pozostałe. Pan dyrektor był uprzejmy wyjaśnić, w jaki sposób one będą realizowane i uważam, że na ten czas związany z realizacją samej obwodnicy i natężeniami ruchu, które są przewidziane praktycznie do roku 2033, to w sposób wystarczający, bezpieczny te węzły będą problemy komunikacyjne wszystkich uczestników ruchu drogowego rozwiązywały i będą węzłami przyjaznymi, bezkolizyjnymi.
Mówimy o tych węzłach takich ograniczonych, nazwijmy, tak? Czyli rondo zamiast tego ślimaczka.
Ekonomicznie.
Mówimy o węźle.
O węźle.
Jest jeden taki węzeł, który w stosunku do koncepcji programowej z powodu przewidywanych natężeń ruchu zmienił swój układ i niektóre relacje są kolizyjne. Natomiast nadal jest to węzeł i ta pozostała część relacji to są relacje bezkolizyjne. To opracowanie powstało ponad rok temu i ono wynika właśnie wyłącznie z przesłanek, tak jak pan prezydent wspomniał, ruchowych. Natomiast pozostałe elementy nawet rozbudowały się w stosunku do koncepcji programowej. Jeden węzeł, węzeł Pieczewo w zasadzie jest bez zmian, natomiast węzeł Olsztyn Wschód i węzeł Olsztyn-Jaruty w stosunku do koncepcji programowej jest rozbudowany. Czyli te wizualizacje, do których się przyzwyczailiśmy, w tych elementach są zgodne. Dodatkowo mamy parę takich bardziej skomplikowanych obiektów, które nie były przewidziane w koncepcji programowej. Projekt techniczny to jest takie rozwiązanie, które musi się dostosować do prognoz, do natężeń ruchu, które będzie za 20 lat. I te prognozy właśnie w tych niektórych elementach, w niektórych zweryfikowały w dół, a na niektórych elementach zweryfikowały w górę.
Panie dyrektorze, to znaczy, że za 20 lat ten jeden węzeł trzeba będzie rozbudowywać, czy przebudowywać?
Nie, dlatego że my projektując przewidujemy prognozę jeszcze bardziej odległą i nawet grunty, które w tej chwili są pozyskiwane i za które płacimy odszkodowania, przewidują takie rozwiązania. To, co jest to, co będzie budowane na perspektywę dwudziestoletnią, to jest absolutnie wystarczające i jak wspomniałem, Jest też plan na to, żeby po tym okresie kilka łącznic, jeśli zajdzie taka potrzeba, bo po 20 latach może się okazać, że prognozy te jeszcze wiele bardziej odległe nie są wypełnione.
Okej, ale to rozumiem, że jakby pod kątem wykupu gruntów przygotowujecie się do tego, żeby to ewentualnie rozbudować po tych 20 latach, tak?
Dokładnie tak. I mówimy tylko o jednym węźle w tej chwili, bo pozostałe węzły są w układzie docelowym. Ja powinienem jeszcze wspomnieć o jeszcze jednym węźle, który z zupełnie innych powodów musi być etapowany. To też uczciwie trzeba powiedzieć. Mówię tu o węźle Olsztyn Zachód, który w koncepcji programowej ma kształt dokładnie taki jak w projekcie budowlanym. Natomiast teraz w pierwszym etapie, o czym też tu z panem prezydentem rozmawialiśmy, w związku z pomysłem poszukiwania nowego przebiegu drogi numer 51 na północ do Bezled po stronie zachodniej Olsztyna, wymaga to takiego podejścia, że ten węzeł musi być etapowany. Czyli w pierwszym etapie musi być wykonane rozwiązanie jednopoziomowe. I to jest ten drugi węzeł, o którym wspomniałem, że są jakieś zmiany. I to jest najnowsza informacja.
Jak mogło...
To się pojawiło zupełnie niedawno. Wcześniej po prostu takiego scenariusza nie rozważaliśmy i rozwiązanie zaproponowane w projekcie budowlanym nie przewidywało takiej sytuacji.
Troszkę więcej, gdyby można było powiedzieć o tym właśnie nowym elemencie.
To jest węzeł Kudypy, to jest od strony, jak jedziemy Gietrzwałdu. Nasza obwodnica będzie przebiegać, jak Państwo doskonale wiecie, jako południowa obwodnica w kierunku Tomaszkowa, natomiast w śladzie drogi 51, o czym wcześniej rozmawialiśmy, była przygotowana koncepcja przez pana dyrektora w przebiegu od węzła Wójtowo, a więc tutaj na wysokości motocrossu, do połączenia za Dywitami praktycznie z drogą 51. Wiemy, że decyzja środowiskowa została w ubiegłym roku uchylona i że przystąpiliśmy, praktycznie przystąpimy, bo środki my w budżecie miasta zabezpieczyliśmy do analiz, jak i przygotowania koncepcji właśnie nowego przebiegu drogi 51 od strony północno-zachodniej, a więc od drogi 16 na wysokości Kudyp przez gminę Jonkowo do podłączenia z drogą 51 w okolicach Dywit. A więc będzie to zupełnie nowy przebieg, który praktycznie do tej pory nie był rozważany i on wymusza to, o czym pan dyrektor przed chwilą powiedział. Nowe podejście do rozwiązań węzła Kudypy, takie, które ewentualnie gdyby ta nasza północna część obwodnicy miała być realizowana za kilka lat po przygotowaniu koncepcji projektów i uzyskania stosownych decyzji, gdyby miała być realizowana, to ten węzeł będzie musiał umożliwiać również nowe rozwiązania, na przebiegu tego nowego połączenia północno-zachodniej obwodnicy.
Panie prezydencie, a co z
Panie dyrektorze, ale to znaczy, że węzeł QDP nie będzie bezkolizyjny?
Docelowo będzie, natomiast dopiero wtedy, kiedy będziemy znali szczegóły tych rozwiązań. Wtedy, kiedy się rozstrzygnie kwestia nowego przebiegu drogi numer 51. Jeśli pozostaniemy po tych analizach przy wariancie wschodnim, to węzeł będzie dokładnie w takim kształcie, jak w tej chwili jest zaprojektowany. Jeśli będzie to jednak rozwiązanie po stronie zachodniej, to to rozwiązanie będzie musiało być dostosowane do tego nowego układu, bo w tej chwili węzeł nie przewiduje wyplotu ruchu w kierunku północnym. Te prace analityczne mogą także i spowodować taki skutek, że węzeł będzie nawet w innym miejscu, bo wariantowanie ma to do siebie, że poszukujemy kilku przebiegów i wybieramy najlepsze takie, które jest do zaakceptowania także przez społeczności lokalne.
Mogę, śmiało. Tak, nie wyłączając na
Więc jeśli te dylematy będą rozstrzygnięte, dopiero wtedy będziemy mogli do tego wrócić w takim układzie docelowym. W tej chwili poszukujemy takiego rozwiązania, które będzie etapem i który na wiedzę, którą mamy dzisiaj, pozwoli nam w sposób sprawny to bez opóźnień włączyć do projektowanej i za chwilę realizowanej obwodnicy Olsztyna.
Panie prezydencie, co z przyłączami do tych węzłów na terenie Olsztyna? Kiedy się miasto będzie o to starało i kiedy ewentualnie mogą się rozpocząć prace?
Tak, o tym również rozmawialiśmy, bo jest to bardzo ważne, ażebyśmy my również jako miasto byli gotowi do podłączenia do węzłów, które będą realizowane przez pana dyrektora już w ramach przygotowywanego przetargu i realizacji południowej obwodnicy. My jesteśmy w tej chwili w trakcie przygotowania przetargów. One się będą rozpoczynać w miesiącu grudniu na realizację podłączenia i wykonania ulicy Towarowej do węzła Wschód. Zakładamy, że dokumentacja będzie gotowa do lutego 2015 roku, jak i jednocześnie wystąpiliśmy wcześniej do pana marszałka o wpisanie tej inwestycji do tak zwanego kontraktu terytorialnego, który marszałek będzie negocjował z polskim rządem, a jednocześnie są przygotowane stosowne zapisy i mamy takie już również uzgodnienia, jak i obietnice, że w ramach programu Polska Wschodnia będziemy mogli zgłosić nasze projekty dróg podłączeń do obwodnicy, a to oprócz Towarowej jest również ulica Pstrowskiego do węzła Pieczewo, inaczej Szczęsne. Te inwestycje będą mogły być wpisane na listę indykatywną programu operacyjnego Polska Wschodnia. Programy powinny być uzgodnione pomiędzy naszym polskim rządem a Komisją Europejską do połowy roku następnego, 2014, a wobec tego w przyszłym roku praktycznie będzie, tak zakładamy, bo takie również zapewnienia uzyskaliśmy od pani minister Bieńkowskiej na spotkaniu pięciu prezydentów miast Polski Wschodniej, że w przyszłym roku będziemy mogli Nasze inwestycje, te strategiczne inwestycje i również w zakresie rozbudowy układu komunikacyjnego i podłączenia układu komunikacyjnego miasta Olsztyna do obwodnic zgłosić. A wobec tego liczę, że to finansowanie praktycznie będzie zapewnione. Kwestią dla nas zasadniczą jest przygotowanie jak najszybciej projektów, a powiem, że programy funkcjonalno-użytkowe, koncepcje, jak i decyzje środowiskowe dla przebiegu ulicy i podłączenia Pstrowskiego do węzła Szczęsne, węzła Pieczewo posiadamy. Do końca tego miesiąca powinniśmy posiadać decyzję środowiskową dla nowego przebiegu ulicy Towarowej. Przetargi w grudniu będziemy ogłaszać, a wobec tego liczę, aczkolwiek należy również no, oczywiście przewidywać różne ryzyka, że w tym terminie, w którym będzie realizowana ulica, przepraszam, obwodnica nasza, my również będziemy gotowi z naszymi układami komunikacyjnymi, ażeby podłączyć się do obwodnicy.
Ja chcę zapytać, który wariant na dzisiaj panowie uważacie przebiegu północnej obwodnicy, że jest bardziej realny? Ten od strony wschodniej czy zachodniej granicy? Położyliśmy już, zgasiliśmy świeczkę na
Nie, no nie zgasiliśmy, bo północno-wschodni, tak, był już przedmiotem wcześniej analiz, jak i jednocześnie przygotowania koncepcji, wydanej decyzji środowiskowej. Niestety został zaskarżony, no więc nie mamy nic, więc musielibyśmy, chociaż nie, mamy sporo, panie dyrektorze, bo koncepcji było kilka,
Mamy,
Co jest aktualne jeszcze w tym
prawda? Tak.
znaczy,
przebiegu północnym?
No właśnie, na ile to jest ciągle jeszcze obwodnica, na ile zupełnie nowa droga, ta dawna północno-wschodnia.
No jest to koncepcja, pan dyrektor powie
mówimy o
Poczekajcie.
lepiej, tak.
O tym takim dołączeniu do
północnej, północno-wschodniej.
Północno-wschodniej, tak.
Wity, tak.
Za jeziorem.
O przebiegu północnej i o wschodniej.
<laughs> Tak.
W tym sensie nie mamy nic, że nie mamy decyzji środowiskowej, natomiast mamy bardzo bogaty materiał analityczny. Mamy inwentaryzacje przyrodnicze, które oczywiście wymagają aktualizacji, ale one są. Są też różne inne analizy, które posłużą jako materiał porównawczy do tego, co pan prezydent zrobi w tej części północno-zachodniej. Dzisiaj oczywiście nie jesteśmy w stanie rozstrzygnąć, który wariant będzie możliwy do realizacji kiedyś w przyszłości. Ten po stronie zachodniej no, ma bardzo szereg zalet takich komunikacyjnych, bo wyprowadza ruch w kierunku północnym do granicy, ale także włącza do obwodnicy ruch z drogi wojewódzkiej 527. Więc pod względem komunikacyjnym ma takie zalety. Dzisiaj, kiedy nie mamy jeszcze żadnych analiz przyrodniczych w tej części północno-zachodniej, trudno jest powiedzieć, która z nich jest lepsza, ale warto ten trud podjąć i rozstrzygnąć to W perspektywie najbliższych lat.
Czyli za tą dokumentację przyrodniczą i analizy pan prezydent odpowiada, tak?
My będziemy realizować, tak, to całe postępowanie.
I kiedy
Mamy zabezpieczone środki w budżecie miasta, 800 tysięcy złotych. Będziemy jak najszybciej starali się jeszcze w tym roku przygotować postępowanie przetargowe, wybrać stosowną firmę, która te wszystkie analizy niezbędne, potrzebne do podejmowania decyzji w sprawie przyszłej obwodnicy pozwoli nam po prostu przygotować i realizować. A więc jest to, czy 800 tysięcy, czy wystarczy?
to wystarczy 800 tysięcy?
Trudno mi jest powiedzieć. Myślę, że tak. Jeśli coś będzie nam brakować, to będziemy oczywiście musieli uzupełnić środkami, które pozwolą nam przeprowadzić te niezbędne, potrzebne prace, ażeby móc dalej podejmować te rozstrzygnięcia i decyzje jak najbardziej właściwe, bo przecież dzisiaj nie mamy załatwionych kwestii ruchu na drodze 51, takich jakie oczekiwaliby mieszkańcy, bo dzisiaj jest to przebieg przez, to doskonale wiemy, wybudowaną ulicę Artyleryjską i Wojska Polskiego i docelowo chcemy, ażeby ten ruch z miasta cały wyprowadzić, nie tylko w śladzie 16, ale również w śladzie drogi 51 i dlatego potrzebne nam są te dalsze działania i rozstrzygnięcia, a następnie realizacja związana czy to z północno-zachodnią, czy też północno-wschodnią obwodnicą.
A jak długo to trwa? Takie przygotowanie jeszcze analizy?
To znaczy przygotowanie, no mamy doświadczenia z generalnej dyrekcji.
Ile te poprzednie, te na wschód, to nie wiem, to są lata, miesiące?
Generalna, no ze 2 lata trwała, około, nie?
To jeśli chodzi o te
Północno-wschodniej.
O ten obok.
analizy przyrodnicze, to około 2 lat trzeba liczyć.
Około 2 lat trzeba liczyć, tak.
I kwota tu przewidziana przez pana prezydenta, tak wydaje się, że jest wystarczająca, bo mniej więcej tyle tego typu analizy kosztuje.
Tak.
I do tego czasu, znaczy inaczej, dopóki tam się ostatecznie nie rozstrzygnie, o ile zubożony zostanie ten węzeł w stosunku do projektowanych planów.
O obiekt. O obiekt, czyli no, węzeł będzie w pierwszym etapie kolizyjny, bo tutaj trzeba powiedzieć to wyraźnie.
Kodypy.
W Kudupi, czyli w naszej nomenklaturze to jest Olsztyn Zachód.
Tak.
I to jest ta najnowsza zmiana w stosunku do projektu budowlanego. Bo wspomniałem, że koncepcja programowa i projekt budowlany w tym zakresie kompletnie się nie różnią. To jest to rozwiązanie tak jak w wizualizacji. Natomiast teraz, i tego dotyczy także przetarg, który jest w toku, do tego etapu realizacyjnego musimy ten węzeł zmienić o ten właśnie zakres, bo po prostu nie wiemy, w którą stronę ten wiadukt ma prowadzić ruch. To jest tak obrazowo trzeba powiedzieć. W tej chwili relacja podstawowa jest na kierunku zachód-wschód, czyli z kierunku Ostródy jest to Główna relacja i tam te główne potoki się odbywają, natomiast w świetle tych nowych okoliczności, które powstały niedawno, nie wiemy, czy to nie będzie na kierunku północ-południe. To dopiero się rozstrzygnie za jakiś czas.
Czyli wiaduktu nie będzie, to będzie tam,
Tam będzie jednopoziomowe skrzyżowanie. Czy to będzie rondo, czy jakieś inne, tego w tej chwili nie jestem w stanie powiedzieć, bo tego dotyczy projekt, który zlecamy.
nad którym ewentualnie później będzie można przerzucić wiadukt.
Tak. I chodzi o takie zaprojektowanie, żeby to był element węzła.
Mhm.
Żeby to był element węzła, czyli chcemy przewidzieć, wydawałoby się rzeczy nie do przewidzenia, ale pewne założenia już są znane, że być może tam będzie droga, która będzie prowadziła ruch do granicy państwa w kierunku północnym i chcemy jakby w tym etapowaniu przewidzieć taką okoliczność. Wtedy, kiedy był węzeł projektowany.
Czyli żeby węzeł dało się i tak, i tak ustawić na tej, tak?
Tak, to znaczy to musi być takie skrzyżowanie w tej chwili funkcjonalne do tamtego momentu, ale takie, które pozwoli rozbudowę tego węzła do układu docelowego według założeń, które powstały dopiero teraz.
Jeżeli pan mówi, panie dyrektorze, że to będzie kolizyjne, czyli co na tym odcinku status drogi S będzie wyłączony, bo to...
Tam nie ma drogi ekspresowej.
A, to nie będzie ekspresowe.
Droga numer 16 nigdy nie była drogą ekspresową.
Mhm. I nie będzie.
Panie prezydencie,
Tego nie wiem.
To chodzi o
proszę powiedzieć, na jakim dokładnie etapie jest ta budowa nowej ulicy Pstrowskiego?
Tego nie wiem.
Bo tak... Czy to jest przed decyzją środowiskową, czy to już jest po decyzji środowiskowej?
Mamy po decyzji środowiskowej jest ona ważna do końca 2016 roku.
Czyli teoretycznie już znamy mniej więcej przebieg i wariant powiedzmy
W grudniu ogłaszamy przetarg. Tak, w grudniu ogłaszamy przetarg na projektowanie.
na projektowanie.
Tak.
A towarowa?
Towarowa, czekamy na decyzję do końca miesiąca. Program funkcjonalno-użytkowy, koncepcja były przygotowane, ale ponieważ Regionalna Dyrekcja zwróciła się z prośbą, ażeby wyjaśnić wydane decyzje na tramwaj, na również kombinat energetyczny, jak i na obwodnicę, bo tam była decyzja środowiskowa i te decyzje muszą być ze sobą spójne, w związku z tym potrzebowała więcej czasu, ażeby tę decyzję ostatecznie wydać. Czekamy, do końca miesiąca mamy otrzymać.
Tak, do końca miesiąca to decyzja środowiskowa można
Tak, tak. I również będziemy wówczas ogłaszać przetarg na
Ogłaszać przetarg. To...
Ja
projektowanie ulicy Towarowej i Lubelskiej.
muszę skorzystać z tej okazji i jeszcze raz wyraźnie powiedzieć, bo ciągle to mylimy.
W styczniu.
Droga numer 16 nie ma statusu drogi ekspresowej. Nawet jeśli obwodnica Olsztyna wygląda zaprojektowana jak droga ekspresowa, to nie jest to droga ekspresowa. Droga główna ruchu przyspieszonego, kategoria, na którą jest projektowana obwodnica, to jest sąsiadująca kategoria z drogą ekspresową, więc pewne elementy Jeśli nie są zaprojektowane na minimalnych parametrach, to są spójne z drogą ekspresową, ale na drodze głównej ruchu przyspieszonego mogłyby być wyłącznie skrzyżowanie jednopoziomowe na całej obwodnicy, gdyby prognozy tak to pokazały. Potwierdziły założenia z koncepcji programowej, że na większości z nich powinny być relacje bezkolizyjne i są węzły. Są właściwie wszędzie węzły zaprojektowane zgodnie z koncepcją. One niektóre się zmieniły, ale nadal nie jest to droga ekspresowa.
Ostatnia rzecz, jeśli można, na jakim etapie są wykupy gruntów pod obwodnicą?
W tej chwili jest nadany rygor natychmiastowej wykonalności dla ZRID-u, który został wydany przez wojewodę, i ten rygor pozwala nam płacić zaliczki do odszkodowań, które i uruchomić także szacowanie tych odszkodowań, i to robią rzeczoznawcy wojewody. Czyli niezależnie od tego, że jest decyzja zridowska oprotestowana, to rygor, który uzyskaliśmy do tej decyzji, pozwala na wypłatę zaliczek. One dopiero będą płacone, jeszcze nie są wypłacane.
Czy nie ma ryzyka, że to zablokowanie później sprawi, że jeśli by się uprawomocniło, pieniądze pójdą w błoto?
Nie rozumiem.
To znaczy, jeśli te protesty zostałyby, jakby byłyby skuteczne, a wy zaczniecie już w tym czasie wykupy innych gruntów, co?
Dlatego jest taka konstrukcja prawna, że rygor natychmiastowej wykonalności oznacza to, że procedura odwoławcza może się toczyć jeszcze na przykład 2 lata, a inwestor może budować. Czyli jeśli za kilka tygodni ogłosimy postępowania przetargowe, które rozstrzygnie się w połowie przyszłego roku na 2 z 3 zadań, czyli zachodnia część południowej obwodnicy Olsztyna, wschodnia część południowej obwodnicy Olsztyna. Trzecie zadanie to jest ciąg drogi numer 53 z węzłem i z tym podłączeniem do miasta, który będzie ogłoszony wtedy, kiedy te prace przygotowawcze po stronie miasta się zakończą w przyszłości. To zakładam, że wtedy, kiedy będziemy budowali, no może się zdarzyć, że będą trwały jeszcze jakieś rozstrzygnięcia. Czasami tak długo to trwa, choć liczę na to, że w tym przypadku będzie to szybciej.
Ja podam przykład, na ulicy Warszawskiej jest odwołanie, było odwołanie i ono cały czas jest aktualne u ministra kultury i transportu, przepraszam, w sprawie tych budynków, których już nie ma.
Droga się buduje.
To myśmy weszli w trybie oczywiście zridowskim, rozebrali, a procedura się toczy.
No a to teraz, jeśli by załóżmy udało im się to przeforsować i ministerstwo przyznałoby rację, nie wiem, tym protestującym,
Nic to nie zmieni już.
Naprawdę trudno mi się do tego odnieść, dlatego że to są bardzo jednostkowe sprawy.
Bo taki przykład.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Muszę zapytać, tak, dzisiaj, bo wiem, że już zweryfikowali to wie pani.
Obwodnica ma 25 km, układ dwujezdniowy i bardzo duży obszar, który zajmuje.
Dla MCC ona była, coś już, coś zostało tylko, także
Te małe, powiedzmy, stosunkowo powierzchnie, trudno jakby nawet oszacować, jaki to może mieć skutek, jakie to będzie rozstrzygnięcie, czego to miałoby dotyczyć, nie wiem.
to są mniejsze pieniądze niż de facto są rozliczenia wykonawców, którzy to przekładali są, no bardzo ciężko, tak.
Natomiast to, że to jest specustawa, jest rygor natychmiastowej
Nie
To co?
wykonalności, to nie blokuje
blokuje na te 2 lata.
Mam, ale nie wiem, gramy na
inwestycji, nie musimy czekać, aż to się rozstrzygnie.
A natomiast teoretycznie jest możliwa taka sytuacja, że droga będzie, a jakiś tam jeden punkcik drobny będzie.
Naprawdę nie chcę tu hipotetycznych.
Nie, ja dobrze.